Słowa Maryi do Ciebie i do mnie. Na dwudziestego ósmego października. Dziecko, które płacze za serce swoje, dziecko, które płacze, chwyta za serce swoją matkę. Kiedy z Twoich oczu płyną łzy, wyrażam się, wzruszam się Tobą, jestem przy Tobie, aby Cię pocieszyć. Jestem matką, która kocha swoje dzieci i nigdy nie zraża się żadnymi ich słabościami. Gdy ludzie tracą cierpliwość do samych siebie, ja nigdy nie tracę jej do, do nich. Kiedy zwodzą ich inni, ja jest, zawodzą ich inni, ja jestem jeszcze bliżej gotowa do ich zrozumieć. Moje dziecko, jestem przy Tobie, aby Cię słuchać. Nie tylko słuchać, ale przynosić Ci rozwiązanie w Twoich kłopotach. Przychodź do mnie i mów mi o wszystkim. Odmawiaj różaniec, przykładając, przekładając mi, przekładając mi wszystkie Twoje boleści i trudności. To mów, to mówi Pan, Pan Bóg Dawida, Twego praojca. Słyszałem Twoją modlitwę, widziałem Twoje łzy. Oto uzdrawiam Cię, trzeciego dnia pójdziesz do domu Pańskiego. Modlitwa, modlitwa została wysłuchana. Pan go uzdrowił w utrapieniach. Wylewaj przed Bogiem, wylewaj przed Bogiem serce. Wylewaj swe serce przed Maryją. Błogosławionego wtorku, pięknego wtorku. I co, kochani? E, chciałam powiedzieć, ja wyjdę dopiero po Wszystkich Świętych, także jeszcze trochę. Później mi założą port naczyniowy, co miałem też tutaj, jak widzieliście na filmikach.
Nie, nie będzie tych wenflonów, tylko będzie port. Ale to ma swoje też port, ma też swoje uroki. Jak widzieliście, że jak się coś z nim dzieje, to trzeba go po prostu usunąć i założyć nowy. Pozdrawiam, pięknego wtorku, błogosławionego wtorku. I do usłyszenia na kolejnym słowie do Ciebie i do mnie.